7 maja dzisiej. A zimno jak cholera. Musioł żech dzisiej, suchejcie, puścić na dōm ôgrzywanie, bo ze 2-3 tygodnie już niy grzeja dōmu, bo te tymperatury były roz ciepło, roz zimno, no ale w dōmu jako tako sie utrzymuje te 20, 21, 22 jak przygrzeje, no ale dzisiej je 20 stopni, tym bardzij wnuczka jeszcze je choro, wiync stwierdzili, że mōm dzisiej puścić na dōm ôgrzywanie, <clears throat> żeby troszka sie zagrzoło ze wzglyndu na wnuczka. <clears throat> No, a według tych zielōnych pajacy planeta płonie, a tu, kurczę, za chwila połowa maja, a trza grzoć. No, a tu tak. Ta strōna teroz robia ôstatni środek, tu już mōm foliami, znaczy tymi <clears throat> membranami poobijane. Tu byda robiōł ścianka w tym miejscu dzisiej. Taki szkielet. Jutro błazeriōm byda ôbijoł. Tu już mōm zaczynte. Tu już mōm tela sufitu ôbite z tej strōny. Tu już ścianki porobiōne jako tako gipsami. <clears throat> Także coś sie dzieje tu. No, a tu garderoba już zrobiōno prawie. <clears throat> Tak to wyglōndo. Poobijane błazeriōm u gōry. Tu ścianka. No, tak to tu je. O. <clears throat> Tu. Tu je zostawiōne dōł, tu musza tako listwa do wykryncaniŏ zrobić, bo tu mōm rurki skłŏdane, także musza mieć dojście do tego, bo tam tyn grzejnik na dole, musioł żech rurki przebudować, niy chciołech tego rwać aż na dōł, wiync brakło mi i musioł żech tu dołożyć, także tu sōm złōnczki i jako tako nic sie na tych złōnczkach niy powinno dzioć, ale wola mieć dostymp do tego, także tu <clears throat> tyn dōł bydzie wykryncano tako listwa, jakby coś tego, to zawsze tu je dojście do tego. No, także tak to wyglōndo. Tutaj je poobijane, <clears throat> tu je poobijane. Tak, tu jeszcze trzeba jakeś drzwi teroz coś wymyśleć, także coś sie tu pomału dzieje. Coś sie tu dzieje pomału. Tu, no, tu dalij byda jutro ôbijoł, bo mōm pomalowane tam nastympne sztuki. Membrany mi brakło, musza jutro zajechać po membrana. <clears throat> Także tu Ścianka, tu już mōm jako tako prōnd porobiōny, w gniazdkach już je prōnd, lampy na razie takie żarōwki, lampy już majōm tyż pokupiōne, ale lampy se zamōntowoł na sztuka taki, żeby czasami przibiera tu do nocy, żeby tu mieć ôgrzywanie, znaczy sie te ôświetlynie, <clears throat> żeby z czołōwkōm cały czas tu niy lŏtać. No, także, no, pomału do przodu. Tak to wyglōndŏ. No to na razie. Cześć.